Dwie nawet.
Co? Czekaj, już sprawdzam. Opening robię. O, ulepszała.
Ja te kurwa takie gówno. Nie mógł sobie trzy lamki kupić.
Dobra, ale teraz nic nie, chyba nic nie wydropiła. No dupa.
Co?
Nic mi nie dropnęła. Nie oddała.
O.
No i co? Odda? Nie oddała. Jak zwykle.
O te kurwa. Ty złotą lamę kupuję.
Dawaj.
Oh my gosh. Wezmę to.
No nie szczekaj!
Co?
Do psa gadam. Szczeka.
Nie ściągaj, bo się jemny. Dobra, jestem. Dobra, to włączę jakąś misję. Ej, lub daj mi koronkę, bo ja miałem moją bazę, szturmówkę.
No, albo nie, dobra, gramy misję. Mi się nie chce tak ciągle wychodzić, chodzić.
Dobra, to włączę tam, odpalę coś.
Czekaj. Tylko ja sobie wezmę jakiś kill off.
No, chill off. Chill off.
Ci bomba.
Fuck Nintendo, my homie Sony Nintendo.
A, ja to zaraz chilluję. Pani, ale
Wiesz, jak kurwa mam legendarne ognisko?
no ej, a masz te rękawice Marvela?
Nie.
No.
Ono tam za darmo było, co jak się wiesz, że to gierkę zagrało.
Jo, ja to całe przechodziłem tylko że specjalnie, żeby te rękawice dostać.
<laughs> Mi się nie chciało po prostu w gry grać, to tam jakaś, nie wiem, ma z Marvela. Dobra, odpalaj tatę, tatę.
Masz.
A dobra, ja odpalam. Kurwa, to se tu odpaliłem misję. Ale kur...
No i S z dzieciaczkami.
Czekaj, otwieram. A kurwa. Tutaj to Frost Plus. Ja się ten box, czekaj. Znowu.
Też umiem skakać. Za chwilę wrócę i idę do toalety.
Okej.
Co ci się stało?
Co?
Czemu wyszłeś?
Czekaj, bo kurwa, muszę misję zrobić, czekaj, zrobię. Zagraj sobie tam chwilkę, co nie?
No spoko. Nie no, ja poczekam, nie chcę mi się grać samemu.
Ej, ten majster zaprasza imprezę.
No spoko. Ja pamiętaj, że ja mam streama, to tak bez żadnych brzydkich słów, nie?
O kurwa.
<laughs> Przeklinać też nie można.
Co nie da się na YouTubie?
No. Nie no, można, można. Żartowałem.
I tak kurwa, kto, jak masz dostać bana i klika tak kurwa YouTube poniżej 5 szaków nie sprawdza, co nie? Zgłośnik, wiesz o tym? Jak ktoś ma poniżej 5000 zupów, to nie panują go, wiesz?
O.
Nie mać kurwy z Roxy.
Chodzę tu jak masło, na na na.
No.
Bo tylko z moim